Spotykamy się dzisiaj w Łukowskim Ośrodku Kultury w związku z konferencją o zasięgu ogólnopolskim #Abecadło Czerniaka z uwagi na obchody Międzynarodowego Roku Czerniaka, profilaktyki czerniaka. Zaprosiliśmy do współpracy WOK LSCDN, który organizował warsztaty w dniu wczorajszym, którymi rozpoczęliśmy naszą tematykę czerniaka, skupiając nauczycieli szkół medycznych województwa lubelskiego i śląskiego, Centrum Medyczno-Diagnostyczne w Siedlcach i miasto Łuków. Tematem jest przede wszystkim diagnostyka czerniaka, jak się go ustrzec, jakie są problemy psychiczne osób chorych na tę poważną chorobę, w jaki sposób diagnozować, no i jak sobie radzić, jeżeli problem faktycznie się pojawi.
Bardzo się cieszę, zostałam zaproszona do udziału w konferencji. Konferencja jest poświęcona czerniakowi, ale również wspieramy tutaj środowisko podologiczne, ze względu na to, że podolog jest jedną z tych osób, która może dokonać tej wczesnej takiej oceny zmian w kierunku czerniaka ze względu na czynności, jakie wykonuje podczas swojej pracy. Konferencja bardzo potrzebna, będzie ona takim wartością dodaną dla wszystkich, ze względu na to, że każdy z nas też może pewne zmiany o charakterze czerniaka sam zauważyć. Wiemy bardzo mało i musimy pewne rzeczy nadgonić, uzupełnić poprzez właśnie takie akcje profilaktyczne. Ta wiedza jest naprawdę niewystarczająca, a czerniak niestety zbiera swoje żniwo i my jako Polska też jesteśmy gdzieś tam w tych niechlubnych statystykach.